Postanowiliśmy dzisiaj wyskoczyć z Asią na kilka godzin nad wodę. Nie mamy za wiele czasu, dlatego taki szybki wypad. Dzisiaj będziemy łowić typowo na metodę, bez zbędnego sprzętu, 2 kg zanęty, Grunt Bites do metody z Genesis, a także będziemy przede wszystkim testować, chcemy potestować nasze nowe produkty, czyli pelety haczykowe w kilku rozmiarach, 8, 14 i 20 mm, oczywiście w kilku kombinacjach smakowych. Zobaczymy, jak nam się sprawdzi przy tej metodzie, przy tak szybkim łowieniu. Także my lecimy składać zestawy, mieszać zanętę, pelety na haczyk i do wody.
Firma Genesis Carp wprowadza na rynek nowy produkt, są to pelety haczykowe. Występują w trzech rodzajach, pięciu smakach. Jest to pelet szybko pracujący, pracuje od 3 do 5 godzin w wodzie. Nadaje się na szybkie zasiadki. Idziemy zakładać go na hak, a efekty do zobaczenia na filmie.
Czas przygotować nasze zestawy. Dzisiaj, tak jak wcześniej wspomniałem, łowimy tylko kilka godzin, nie mamy czasu na dłuższe zasiadki. Także dwie wędki, pokrowcu, podbierak, mata, zanęta do metody i pelety przede wszystkim. Tutaj właśnie będziemy łowić typowo na metodę. Jeśli chodzi właśnie o smaki, no to przygotowaliśmy 5 smaków. Jest to kryl, jest ananas, jest Kill Punch, jest Garlic Spice, a także truskawka. Jeśli chodzi o tutaj pelety haczykowe, ja tutaj sobie wybrałem, założymy na hak dwie czternastki, z tym, że jedna to będzie kryl, natomiast druga to będzie ananas. Jedną weźmiemy czerwoną, drugą weźmiemy czarną przynętę. Także chcemy zobaczyć, jak nam tutaj się sprawdzi ten pelet. Tak jak mówię, no nie mamy czasu, często jest tak, że właśnie nie ma czasu. A z drugiej strony nie zawsze chce się nosić ten cały sprzęt. Nawet ostatnio właśnie coraz bardziej lubię takie szybkie wypady, żeby właśnie na kilka godzin wyskoczyć nad wodę.
Przynęta szybko pracująca. Na przynętę właśnie na przykład pelet, który również szybko pracuje. Ten pelet akurat pracuje około 3-4 godzin. Także spokojnie możemy go stosować albo samego, albo w połączeniu na przykład z kulką proteinową. Także tutaj już mamy nasz pelecik założony. I teraz tutaj koszyczek do metody. Jeśli chodzi o metodę, to będziemy stosować tutaj Grunt Bites z Genesis. Ta zanęta jest o tyle fajna, że ona w sobie zawiera grube składniki, takie właśnie jak drobny pelecik w dwóch jakby rodzajach. Także zaopatrując się w taką zanętę do metody, już nie musimy dodatkowych elementów kupować, takich jak inne pelety. Także wszystko mamy tutaj w środku. Ja tutaj już mam przygotowaną zanętę odpowiednio rozrobioną, także tutaj o, widać strukturę po namoczeniu tej zanęty, także ona jest naprawdę gruba ta zanęta. No typowo właśnie pod karpia, żeby mimo wszystko, jak nawet ta przynęta dłużej leży na dnie i zanęta, wiadomo, zanęta sypka się jest wypłukiwana, wyjadana przez drobnicę, to jednak ten pelet zostaje i tutaj wabi nam cały czas. Także tutaj mamy taką specjalną foremkę. Nabijemy sobie na koszyczek. O, super nam wyszedł tutaj ten koszyczek z zanętą. Ja jeszcze robię dodatkowo, ponieważ tutaj stosuję dłuższy przypon do metody, bo na drugim zestawie mam króciutki fluorokarbon z pop-upem, natomiast tutaj przynęta jest leżąca, dlatego ten zastosowałem specjalnie przypon dłuższy. Ale tutaj, żeby nam się to nie plątało, to ja jeszcze ten haczyk wbijam w tą zanętę. O, w ten sposób. I taki zestaw po pierwsze nam się nie poplącze, możemy nim daleko rzucić, a w momencie wpadnięcia do wody często ten haczyk wypada. Jak nie przy uderzeniu, to po prostu zaraz przy dnie, jak zanęta się rozpadnie i pelet jest po prostu obok. Na pewno nie poplątany i zwiększa to szansę po prostu na branie, na które oczekujemy. Czasami jest to 10 minut, a czasami możemy czekać 2 godziny. Także tutaj najważniejsze jest to, żeby nam zestaw się nie poplątał. Dobrze, także nic nie pozostaje nam innego, jak zarzucić zestaw teraz.
Ogarnij. Po fale.
Ale mocno.
Co?
Ale mocno.
Mhm. Pewnie duży. Na wędkę.
Dwa pelety 14 mm o zapachu ananasa. Także na razie nam się to najlepiej sprawdza tutaj. Na razie pelet wygrywa z pop-upem. Na pop-upy na razie jedno branie, a wszystkie brania na metodę z dwoma peletami 14 mm. Także nasza taktyka na razie się sprawdza.
Wyciągnięcie i spadamy.
O Jezu.
Wiele osób zadaje mi prywatnie pytanie, który smak jest najlepszy w tym momencie na danej wodzie, ponieważ często chcą porady, często chcą, aby podpowiedzieć im, który smak, która przynęta będzie skuteczna w danej chwili. Jest to bardzo trudne, jeśli chodzi o wybór przynęt, ponieważ w naszej ofercie jest kilkanaście smaków i każda woda jakby ma swoje wymagania i często zdarza się tak, że w tym na przykład okresie na jednej wodzie sprawdza się banan z ananasem, na drugiej na przykład tylko na przykład czerwony krab albo kill punch, natomiast na trzeciej wodzie całkowicie gdzieś indziej, w innej części Polski na przykład skuteczne są śmierdziele na przykład z owocami, czyli tak zwane łamańce, połączenia takie na przykład skorupiaki ze śliwką. Dlatego albo squid z bananem, squid ze skopeksem. Dlatego ciężko jednoznacznie jest określić, co w danym momencie będzie dobre, ponieważ każda woda charakteryzuje się jakby swoimi parametrami i na każdej wodzie w danym momencie może się sprawdzać coś innego. Dlatego warto zawsze mieć w zanadrzu, nie mówię, że musi być to 10 smaków, ale 2-3 smaki, tak żeby ewentualnie móc coś zmienić. Jeden kij na ten smak, drugi na ten smak, tak żeby po prostu sprawdzić, co w danym momencie jest dobre i co działa i na co karpie po prostu reagują w danym momencie.
Nasza zasiadka dobiega końca. Przez 5 godzin udało nam się złowić 8 karpi i kilka leszczy. Pelet Genesis sprawdził się super i widzimy się na następnej zasiadce. Cześć!